Rozstanie Shakiry i Pique i wzajemne oskarżenia doprowadziły do jednego z najbardziej spektakularnych konfliktów w historii Hiszpanii. Status supergwiazdy nie uchronił piosenkarki przed zdradą. I to taką dewastującą, bo wiązała się z dowiadywaniem się o szczegółach tej zdrady z mediów, gdy jej ojciec walczył o życie. Pique postanowił wtedy bowiem brylować z 22-letnią partnerką, studentką po Barcelonie. Nie uchronił jej też przed niechęcią teściowej, która we władczy sposób szarpie twarz Shakiry w 2017 roku i w kierunku domu, której Shakira skieruje później kukłę czarownicy. Otóż poczynania Pique wyjawił słynny już dżem truskawkowy, a raczej pusty słoik w lodówce, w którym w dodatku znalazły się kawałeczki chleba. Rzekomo nikt poza Shakirą w rodzinie nie był fanem tego przysmaku, a ona akurat musiała na trochę wyjechać. Shakira i Pique poznali się na Mistrzostwach Świata w 2010 roku. Pique był piłkarzem 10 lat młodszym od Shakiry, której hit Waka Waka stał się hymnem wspomnianej imprezy. Legendą obrosło poznanie się pary, bo podobno podczas montażu teledysku Shakira zatrzymała jednego z edytorów, pytając, kim jest chłopak z klipu. Jednak to znajomi dopomogli w poznaniu się Shakiry i piłkarza, co ostatecznie udało się podczas wielkiego finału. Tego dnia Hiszpania wygrała puchar, a Pique udało się nawet strzelić bramkę. Mimo to już wcześniej mieli swoje numery za sprawą przyjaciół, ale ostatecznie zobaczyli się właśnie tego dnia. Niektórych jednak martwiła znaczna różnica wieku dzieląca parę. W końcu Pique był od artystki o dekadę młodszy, jednak gdy spojrzycie na ich fotografię z tego okresu, różnica ta nie jest widoczna, odczuwalna. Kolejną kwestią był właśnie podobno brak sympatii ze strony rodziców Pique wobec Shakiry, zwłaszcza jego matki. Na nagraniu sprzed lat jej niedoszła teściowa łapie piosenkarkę za twarz w degradujący sposób, następnie kładzie palec na usta, sugerując bardzo dosadnie, by ta zamilkła. I to bardzo drastyczny gest wobec światowej gwiazdy muzyki. Niemniej na początku znajomości Shakira wyznała w wywiadzie, że spotkanie Pique przywróciło jej wiarę w Boga, którą na moment utraciła i stała się agnostyczką, mimo że od zawsze była bardzo religijna. Pique również nie szczędził komplementów pod jej adresem, twierdząc, że otrzymał najlepszą, niezwiązaną z piłką nagrodę. Znalazł miłość życia. Obawy fanów rozbudził też fakt, że Shakira porzuciła całkowicie swoje poprzednie życie w Stanach Zjednoczonych, a konkretniej Miami, by sprowadzić się do Barcelony, rezygnując niejako z siebie. Na miejscu kupiła willę, w której zamieszkali rodzice Pique, a drugą dla nich samych. Czujni fani odnieśli wrażenie, że Shakira zatraca samą siebie w tym związku, poświęcając swoją karierę, by Pique mógł rozwinąć swoją. Pierwsze plotki o trudnościach w ich relacji pochodzą z 2017 roku, gdzie podobno piosenkarka była widziana zapłakana w restauracji. W tym też roku oboje pojawiali się oddzielnie na różnych wydarzeniach. W 2019 z kolei Shakira miała problemy zdrowotne z jej narzędziem pracy – głosem. Oburzenie publiczności wywołał też cytowany żart Pique z tego okresu. Myślisz, że chcesz, aby twoja żona się zamknęła, a gdy to się stało, to czujesz się jak jeden z byłych skazańców. Nie wiesz bowiem, co zrobić z odzyskaną wolnością.
Następnie rok później pojawił się kontrowersyjny wywiad. Tym razem piosenkarka pytana była o kwestię małżeństwa. Shakira powiedziała: nie chciałabym, żeby postrzegał mnie jako żonę. Wolałabym, gdyby widział mnie jako dziewczynę, swoją kochankę, jakby zakazany owoc, wiesz, chcę zatrzymać go przy sobie, żeby myślał, że wszystko jest możliwe w zależności od jego zachowania. Sama stwierdziła na początku tej wypowiedzi, że boi się małżeństwa. Widzowie jednak wprawnie zauważyli, że raczej obawia się znudzenia partnera. Niektórzy z kolei współczuli piłkarzowi, który z ich perspektywy był trzymany na muszce i testowany przez żonę, a jej uwagi o utrzymaniu dynamiki kochanków wydały się im po wielu spędzonych razem latach po prostu infantylne i śmieszne. Potem okaże się, że Shakira nudę uzna za głównego winowajcę rozpadu związku, tak zresztą zaśpiewa w piosence Monotonia. Wtedy już pojawiały się plotki o zdradzie, a to, że u pary nie działo się dobrze, potwierdziły zdjęcia na łódce z 2021 roku. W tekście piosenki Felicito zresztą piosenkarka zdaje się tą zdradę sugerować. Żeby cię zadowolić, rozbiłam się na kawałki. Oni mnie ostrzegali, ale ja zwróciłam uwagę, zdałam sobie sprawę, że jesteś fałszywy, to była kropla, która rozbiła szkło. Nie mów mi, jak się czujesz. To wydaje się szczere, ale dobrze cię znam i wiem, że kłamiesz. Gratulacje. Jesteś świetnym aktorem. Jako ciekawostkę można dodać fakt, że Pique wydawał się niesamowicie zazdrosny o Shakirę. Kilka lat wcześniej Shakira wyznała, że zabraniał jej nagrywania klipów z mężczyznami modelami czy ubierania wyzywających strojów. Ostatecznie plotki się potwierdziły. Para posiadająca dwójkę jeszcze małych chłopców. Na ich instagramowych profilach dodała post z prośbą o uszanowanie prywatności ich rodziny. Okazało się, że na tamten moment już emerytowany piłkarz zdradza Shakirę z zaledwie 22-letnią studentką, którą według hiszpańskiej prasy brukowej u siebie zatrudnił, a poznał w nocnym klubie. Informację prasie miała wyjawić kobieta, która zajmowała się dziećmi pary. Pique za wyjawienie prawdy według doniesień ukarze ją brakiem wynagrodzenia za wykonaną pracę, jednak nie musicie jej żałować. Shakira zrekompensuje jej tą niesprawiedliwość. Potem pojawia się w teledysku Shakiry, a za udział w nim ta wypisze jej czek na okrągły milion. Pique wyprowadził się ze wspólnego domu do swojego wcześniejszego mieszkania, jednak jak się okazuje zamiar zdrady powziął już wcześniej, bo inne kobiety postanowiły wyznać światu, że sportowiec uporczywie pisał do nich na Instagramie, wysyłając niecenzuralne zdjęcia. Suzy Cortez twierdziła, że od kiedy Pique ją zobaczył, otrzymała od niego takie wiadomości, a to na temat ponownego odwiedzenia Starego Kontynentu, a to na temat dolnej połowy jej ciała, które natychmiast usuwał. Piłkarz miał oferować jej opłacenie prywatnego samolotu, by mogli się spotkać w Londynie, jednak ona się na to nie zgodziła. Jak twierdzi, dlatego, że w tamtym okresie znanym faktem było, że Pique jest w publicznym związku z Shakirą. Jak twierdzi, odmowa była rezultatem szacunku, którym darzyła piosenkarkę. Dlatego też dziewczyna, gdy para była razem, nie zdecydowała się na żadne publikacje, czy nie mówiła na forum publicznym nic na temat tej sprawy. Pique również zaczyna odczuwać bolesne konsekwencje swojej zdrady, bo po tym, gdy skandal wybuchnął na dobre, podczas meczu z trybun dochodzi głośne buczenie, a ludzie skandują imię Shakira.
On jednak zdaje się pozostawać niewzruszony. Zaledwie 2 miesiące po tym, gdy gruchnął news o rozstaniu pary, mieliśmy też okazję zobaczyć Pique oddającego się pocałunkom z nieznaną szerzej blondynką, o której, jak się okazuje, ci będący na bieżąco z plotkami słyszeli już wcześniej. Była to studentka PR, która zostanie potem również wspomniana w disie na Pique poprzez grę hiszpańskich słów, claramente. Następnie news o wspomnianych słoikach z dżemem pojawia się w mediach, potem również ten motyw pojawia się w jednym z jej teledysków. Shakira wyznaje następnie, jak ciężko przeszła to, co wydarzyło się w jej życiu osobistym, biorąc pod uwagę fakt, że jej ojciec walczył w tym czasie o życie na oddziale intensywnej terapii. Tym razem Shakira kontratakuje i na jej balkonie pojawia się wiele mówiący gest w stronę matki Pique, która według wielu źródeł nie pałała do niej sympatią. Wystawia ona na balkonie swojego domu, niegdyś dzielonego z jej synem kukłę czarownicy, skierowanej w stronę domu rodziców piłkarza, i są dowody w postaci filmów, że puszczała też wtedy głośno piosenkę, w której piętnuje zachowanie byłego partnera. Okazało też się, że studentka jest w jego życiu dłużej niż do tej pory sądzono. Podczas pandemii Pique zdalnie udzielał wywiadu, a w tle pojawiła się już teraz znana mediom blondynka. 44-letnia w tamtym czasie Shakira wrzuca do sieci swój diss na Pique. Jest o tyle jasne, do kogo jest kierowany, że Shakira, bawiąc się hiszpańskim, nawiązuje do imion i nazwisk dwójki poprzez grę słów Pique i Clara, a to imię wspomnianej studentki, o której napisała. Ona ma imię dobrej osoby, jest dokładnie taka jak ty. Śpiewa też między innymi byłam dla ciebie za dobra, dlatego skończyłeś z kimś takim jak ty. Nawiązuje również do tego, że zostaje oskarżona o niepłacenie należnych podatków dla Hiszpanii. Pikanterii sprawie dodawał fakt, że to jego ojciec w pewnym okresie zajmował się jej księgowością. W piosence porównuje siebie do Rolexa i Ferrari, które piłkarz wymienił na budżetowe marki Twingo i Casio, które mają być metaforą studentki. Co ciekawe, okazało się, że nawet taką negatywną promocją marka Casio zaskarbiła sobie nowych klientów i zarobiła, zamiast tracić ich przez aferę i wspomnienie w piosence jako synonim złego gustu. Jednak wcześniej firma Casio w zgryźliwy sposób skomentowała swoją zwrotkę w piosence. Shakira. Może nie jesteśmy Rolexem, ale najwyraźniej nasi klienci są nam wierni w obronie naszych zegarków. Bateria działa dłużej niż związek Shakiry i Pique. Pique później jako gość w programie telewizyjnym pokazał się z zegarkiem firmy Casio na ręce, ogłosił, że Casio jest na życie i że podpisał umowę z firmą w celu promowania ich produktów. Jednak firma poproszona o komentarz w sprawie zdecydowanie temu zaprzeczyła. Może do zrezygnowania ze współpracy przyczynił się negatywny odbiór społeczny i to, że notowania marki poszybowały w dół. Piłkarz, który już zakończył swoją sportową karierę, podobno nadal odczuwa konsekwencje swoich poczynań wobec powszechnie kochanej piosenkarki. Rzekomo został on wybuczany znowu, tym razem w Paryżu, a Clara i on wyproszeni z restauracji przez restauratora, który nie wspierał wyborów Pique. A wy co sądzicie o zachowaniu właściciela restauracji? Dajcie mi proszę znać. Podobnie też Pique nie mógł powstrzymać się od poprowadzenia dla hecy wspomnianego przez byłą partnerkę Twingo.
Tak jeśli chodzi o reakcję na piosenkę, która była disem na Pique, reakcje były podzielone, zwłaszcza po męskiej stronie słuchaczy, którzy obawiali się, jak taki otwarty konflikt między rodzicami może wpłynąć na dzieci pary, tak już raczej przy dziecinnym geście z promocją zegarków i jazdą po Barcelonie Twingo, do którego Shakira porównała Clarę, to poczynania piłkarza były powszechnie zganione. Z kolei gdy Pique umieścił na Instagramie zdjęcie z młodą kochanką, wzbudził złość fanów gwiazdy, zwłaszcza z tego powodu, że wina za rozstanie znajdowała się po jego stronie, a branie udziału w potyczkach ze zranioną i pełną żalu Shakirą wydało się być po prostu nie na miejscu. Ona sama odpowiedziała mu na tą publikację tańcząco, nawiązaniem do swojego disu na Pique. Z kolei w wywiadzie potem żartem wyznała, że teraz kolej mężczyzn, by płakać i nikt nie powinien mówić kobietom jak i przez ile mają prawo dochodzić do siebie po zakończeniu relacji. W tym miejscu dziękuję Wam za dalsze oglądanie i wszystkie polubienia i subskrypcje pod filmem, jak i jego udostępnienia. Co może wydać się jeszcze ciekawsze, Shakira również przejęła Pique po jego wcześniejszej partnerce, którą zdradził z gwiazdą. Czy w sytuacji tej sprawdza się może lubiany ostatnio zwrot? Jakich dostajecie, takich tracicie. A wy? Co uważacie? Napiszcie proszę w komentarzu.